Witajcie, z tej strony KGamerk, a w dzisiejszym odcinku wraz z moim widzem Chodakowem
Siema.
e, będziemy nagrywali challenge bez mapy, e, będzie na pewno fa bardzo fajnie, śmiesznie. I co, no zapraszam was do oglądania. Już jesteśmy w ładowaniu do lobby przedmeczowego, teraz wam pokażę, że jak klikam przycisk do mapy, to nie mam, a także w prawym górnym rogu ekranu też nie mam mapy.
Oglądania.
Więc no dobra, widzimy się po wylądowaniu, jak będą jakieś dymy albo jak znajdziemy jakąś fajną broń. Dobra widzowie, my sobie na początek polecimy na farmę, która już jest bardzo mocno zalana, ale z tego co wiemy, woda w tym sezonie zejdzie i będziemy mogli e, nagrać odcinek z autami także, więc kozacko. Możliwe, że nawet jakieś wyścigi z widzami ogarniemy. Dobra, pijemy potkę na... O, marderzy lecą, widzę, ale to nie na nas, więc okej. No i proszę, złote pinaj... O nie! Ej, marderzy lecą tutaj. Są obok, tam się zrespili. Ja pierdzielę.
Chcesz pompę?
Nie.
Zieloną?
Ja sobie znajdę.
Nie, ale bo ja mam... E, ja mam dwie po prostu.
A, to spoko. To chyba marderzy do nas walili już. Dobra, z nich jest spoko lód, ja ich idę wyjaśnić.
Nie wiem, może...
Muszę zwrócić ich uwagę na siebie. Dobra, ja ich wyjaśniam. I'm Boga. Trafiłem zero strzałów. Nie, dobra, trafiłem jeden, to już jest coś.
Gdy mam włączonego aim assista, e, moje strzały jeden na sto.
No pewnie.
Gdy mam wyłączonego sto na sto.
No tak.
R P G.
Jezu święty, już z R P G walą, nie? Pijani jacyś. Robię Rocket Ride'a, patera. Nie robię Rocket Ride'a.
Wiesz, ja się to zaklepię.
Chciałem Rocket Ride'a co zrobić, ale...
Au!
Oczywiście marderzy pokazali, że są dobrzy, <laughs> zadając Chodakowi prawie całe życie. Ej, świetliki mieli. Dobra, jeszcze świetliki biorę.
Ho.
Kozacko. Dobra. <clears throat> My się tutaj sobie gadamy, bawimy się z marderami, a tutaj za, za minutę zara rusza strefa, która nie wiadomo gdzie będzie.
No.
O, drop leci, tylko gdzie?
Żeby zaraz... No też nie wiem, ale żeby zaraz się nie okazało, że strefa jest na drugim końcu.
Będzie problem.
Marudy. To znowu. Nie wiem.
Tam są?
Są. E, R P G mają kolejnego, kozacko. Jak to nie trafiło?
Nie widać na R P G.
Ja spróbuję Rocket Ride'a walnąć.
Dobra, Maruder snajper robię, robiony. No.
O, ty... Jak rzucił smoka. Tego, e, tego w sensie smo, smo, smoka jak smoka, ale tego, co zadaje obrażenia. To śmierdzi bomba.
Dobra.
Ja sobie teraz tak myślę. Evron próbujący zebrać ten świetliki zdobywa dwa świetliki na grę. My nie chcąc zbierać świetlików, nie, nagrywając zupełnie inny challenge, e, zdobywamy ten, miliony świetlików.
Ha.
To już jest...
No, pra prawda.
Okej, okay, bo strefa leci. <laughs> Mamy problem. Skąd leci?
No trzeba poczekać. Znaczy jest też jakaś tam szansa, że jesteśmy w strefie. Jakaś.
Nie istnieje możliwość, że my jesteśmy w strefie. Ta, ta gra jest zbyt chamska dla nas.
Nie wiem, ja bym przeczekał, bo niby szansa na to, że nie będziemy, ale jednak jest na to, że będziemy i tam są chyba typy.
Gdzie?
Marudy.
Kolejne?
Słyszę maruderów. Piosenka maruderów.
Kurde. No sporo ich.
No tak. Są tu. Przy mnie.
Ja pierdykam.
Ja zrobię sobie jak
Jak ja nie trafię?
No, co mam zrobiłem?
Smoka chłopcy rzucił. Ej, kolejni biegną!
Kolejni?
Ja pierdykam.
Nie no, ich coś boli.
Ej, no ale że milion maruderów spotkamy, to ja się już nie spodziewałem.
Bo to łowcy maruderów.
O, tak jak przykładowo, widziałem też odcinek na YouTubie.
O, i zabudowali się.
E, tylko lud z maruderów. Ludzie! Oła, dostałem smok.
Ale przecież tych maruderów nie ma.
No, tych maruderów nie ma, tak. My zabijamy już piąty oddział.
My wygramy. Nie wiem, tutaj takie słabe te bataliony mają.
Ja nie wiem, ci youtuberzy oszukują chyba. Eee, strefa leci stamtąd i stamtąd, czyli chyba jesteśmy w strefie. To spoko.
Hmm. Ale to jest <laughs> kolejni.
Nie mów, że kolejni.
Kolejni.
Boże święty.
Ale tam, tam coś trochę dalej.
<clears throat> Dobra, kolejna strefa leci. Hmm.
Kanzi maruderowe są gdzieś tam. Tak około. Tam wziąłem kapsułę.
Ła, to daleko. Ej, czekaj, bo leci strefa, patrz. Na logikę. Hmm.
Chyba nie jesteśmy w strefie.
Gdzieś... Możliwe, że nie jesteśmy. Ale nikogo jeszcze nie spotkaliśmy. Całą grę tylko maruderów.
No. Ale pię- pięć oddziałów, no.
No, pięć oddziałów maruderów, ale maruderów i świetlików w tej grze nie ma po prostu. No nie ma, no.
W ogóle.
W ogóle oni nie istnieją po prostu.
Świetliki.
Hop. Kolejne. Jeszcze więcej.
W ogóle.
Ale świetlików w tej grze nie ma, no. Nie, nie rzucaj, ja wezmę zamiast śmierdzi bomb.
Ono przecież z- z- tym się bardziej opyla.
No. Ej, więcej świetlików.
O, kolejne.
Ale czat! Jak powiedział Evron, świetlików w tej grze nie ma. W tym momencie wychodzę ja, cały na biało, i już mam dwanaście świetlików. I w tym momencie nie biorę snajperki, biorę świetliki. Ja będę rzucał świetlikami. Jeszcze lecą tu. E, N W. Tam lecą. Może możemy popatrzeć na nich.
Ej, zaraz. A, bo mo- ale ty wiesz, że można stakować więcej niż trzy.
Ja mam w tym momencie osiemnaście.
Ty,
Typy? Sest!
ale wiesz, ale wiesz, że można stakować więcej niż trzy, tak?
Tak, wiem.
Strefa! Strefa jest obok nas.
Ej, dobra, czekaj, bo ja mam pięć, mam...
Zauważyłem.
Zaraz będę miał dwadzieścia cztery świetliki.
Ups. A to, to, to jeszcze możesz?
Strefa jest obok nas, czyli trzeba uciekać. Podnieść? Chyba tego nie mogę podnieść. Nie, to mogę postawić tylko.
Nie, czy możesz tamto?
Hmm, chyba nie.
Dobra, uciekajmy.
Ta.
Przez dwadzieścia pięć sekund musimy jak najdalej. To gdzieś na gasnących będzie.
Ach. No. Ale to nie mieliśmy aż tak źle ze strefą.
No. Już nie wiem, myślę, że o kolejne świetliki.
Ja ci powiem tak, zostawiam sobie tylko pompę weku. Tak mam wszystko świetliki. O nie, kolejna strefa.
Ja co tego wybierał.
Ej, dobra, wiesz co, rzucę sobie jedne świetliki, bo i tak mam fulla.
Palę domek. Pożar. Ej, ale jak ładnie to wygląda w ogóle.
Spaliłeś dużą potę.
O nie. Nie, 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 trzeba uratować. Wchodzę w ogień. Uwaga, rzucam dużą potę. A, typy. Dobra, mam świetliki. Czekaj, jest plan. Czy ja je tam dorzucę?
Nie.
Nie, nie dorzucę tam świetliki.
Ja ci jedno. Trzeba odzyskać świetliczki.
No, trzeba je uratować. Nie.
Kocham.
Nie no, świetlików nie oddam.
Nie. Ja niezbyt <laughs> mam masy na tą bitwę.
E, mam trochę w razie co. Dobra, nie umiem rzucać. Dobra, co?
Dobra, nie rzucaj, nie marnuj ich.
No, spoko. No, bo już się dzień chyba robi pomału. Dobra, obuduję nas.
Dawaj, spam do niego tam z pompy. No cholera.
Ajajaj, mamy do...
Coś...
Jest problem.
Coś czarno widzę tą grę. Znaczy...
Też ją źle- nie widzę jej za dobrze. Ty, albo świetliki tam wrzucę.
Tą bitwę w ogóle.
Tylko niech się otworzy, niech się chłop otworzy.
Dawaj, dawaj!
Palę tam was.
Leży! Ja leżę! Dawaj, pal to, pal to! No, co dobija?
Kurde, ale tak go, to go nie zabiję.
Tak! Rzuc, rzucaj, rzucaj, rzucaj! Rzucaj i się tam wbijaj!
O, czekaj, a może wrzucę je tak górą? Nie, górą ich chyba nie wrzucę.
Ale ich to spali przecież. Nie zdążą się ulotnić.
O Jezu święty, ale spray.
Aha!
Oj, chyba tej rundy nie wygramy. Elo!
Jest!
Kolega się im pali chyba. Co jest?
Nie!
Co ja zrobiłem? Spaliłem się świetlikami. Dobra, dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Czat, już jesteśmy w kolejnej... Co ja mówię, co czat, nie, nagra... nie nadaję teraz na żywo. E, widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce. E, zginąłem jak noob. E, wszystko moja wina. Chodakov mnie normalnie cały czas wyzywał za to, że ja zginąłem. Był tak wściekły, że ja to zepsułem, bo to mógł być taki dobry run. On był tak na mnie zły, ale dobra, jesteśmy w kolejnej gierce, teraz już się nam uda wygrać i zaliczymy ten challenge. Je, widzowie, jesteśmy już w busie, tym razem polecimy sobie, żeby było trochę więcej akcji na zalew.
Idę słońca.
Nie no, na zalew.
Zalew?
No, na gasnących będzie mało.
No.
O. Lecimy sobie na zalew, na zalewie na pewno będą jacyś spoceńcy, więc będzie ciężej. Poza tym to już nie jest tak blisko środka mapy jak y, farma, więc możemy nie mieć strefy. I to dopiero może się dziać. E, będziemy już biegnąć za strefą e, na koniec mapy aż do latarni.
Będzie wtedy troszeczkę słabo, ale...
Hmm, przeżyjemy. O ile się nie zabije świetlikami znowu. Typa mam, z pompą. Ładuję. Łe!
No.
Agent. Znaczy ten, aktor. Ewidentnie aktor. Dobra, oprócz tego, że on był aktorem, ja byłem jeszcze większym, bo go nie trafiłem pięć razy, ale... I zadałem sobie fall down damage, ale nikt nie mówił, że ja jestem profesjonalnym graczem w gry komputerowe.
Legendary chest.
Nie. No ja jeszcze Legendary Chesta pominąłem.
No.
Cza e, ten, widzowie, zostawcie łapkę na pocieszenie. No jak ja mogłem? Przecież ja tu byłem pięć razy.
O, kur...
No jak ja go minąłem? No jak ja to zrobiłem? No nie! Oszustwo. Ta gra mnie skamuje.
Dobra, mamy, mamy już kolegów.
O, koledzy. Czekaj! Flare Gun! O, a... Powiem ci tak, to byli ci aktorzy.
Ale jaki Flare Gun?
Flare Gun spalił pół chaty. Ej, bo ja pół chaty spaliłem.
Co?
Bo się podpaliło tak jakby wszystko.
Mój dom!
Nie, spokojnie, to się wyklepie. Dobra. No, no tylko trochę ucierpiał, no.
To trochę.
Mogło być gorzej.
No, mogło. Ale dobrze też nie jest. Tyle, że to się zaraz rozprzestrzeni.
Nie no, już się chyba... Już się chyba przestał pa-. Tak, już się przestał palić, zobacz. No tylko pół domu. Ubezpieczenie to pokryje. Powiedzmy.
Rekin!
E, I typy, mam snajperkę.
Wyczuwam rekina.
Gdzieś na dole go walą.
No i to mogę na daleko. Nie wiem, mi się ten rekin pokazuje.
Dobra, biorę snajpę, wyjmuję. E, tam jest Johnson jakiś.
Jeden typ leży.
Ja mam tego drugiego na snajpę.
Gościu.
Leży.
Dobra.
Dostał główkę. Dobra, ej, bo w ogóle...
To się budynek.
Ja nie wiem, my mamy farta z tą strefą, ona w ogóle na nas nie leci. Lecimy na przygodę.
Marudy!
Gdzie?
Tutaj.
Dobra, ja w nich wlatuję.
Pełnej. Ało.
Czy ciebie by poskładali maruderzy w... znowu?
Tak no. Że jestem dobrzy.
Ale czy ty możesz nie umierać?
Nie. Przeżyję.
Kurde, nie. I co ja na to mogę poradzić, widzowie? Chcesz nagrać odcinek, bierzesz widza, a ten ci ginie od maruderów, no.
No po prostu kolejny odcinek.
Ej, strefa leci!
Się zauważyłem.
Strefa, strefa, strefa.
A my mamy strefę?
Eee, nie. Trochę nam brakuje.
A skąd wiesz?
Bo widzę ją.
A, okej. Biegniemy.
Run, tun, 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 tun. Weźmy helikopter, który ma dwadzieścia życia. To jest zawsze najlepszy wybór.
Mhm.
Dobra. Daj. Hashtag genialny kierowca. Tu jak się wybudowali.
Pewnie też maruderowie.
Coś do mnie wali z górki.
Uwaga. E, podjeżdża ci. E, ja mam ich podjechać?
O kurde, dostałem snajperką. Jak wrócisz, to mnie podniesiesz, bo ja się będę ten ruszał lewo, prawo, żeby nie dobił.
Dobra.
Idzie mnie dobić, górką biegnie.
Nie wydaje mi się. Laudę.
Buduj, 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 bo z górki walą.
Leć.
Dobij tylko, dobij tylko i chodź na dół.
Czekaj.
Yy, biegnie już, już jest na tobie. Buduje się.
Nie wiem.
Dobra, patrzymy. Patrzymy, widzowie, akcja chodakowa. Wali do ciebie z P dziewięćdziesiąt z góry.
Nie, to jest zwykły P M na szczęście.
Dobra.
Dlatego gościu...
Dawaj, wyjaśnij go szybko albo chodź mnie podnieść, bo już mam dwadzieścia H P.
Udało się!
Szybko na dół, dziesięć, dwa, dziesięć. Szybko! Dwu, hurra! Kozacko. Piękna akcja.
Dobra.
Właśnie dlatego był mi potrzebny Chodakow, żeby ktoś wykierował gierkę, jak ja zginę jak noob.
E, uciekaj do strefy, no bo się strefa bije naprawdę już dużo.
Małe poty. O nie, strefa, no ja pierdykam. Mieliśmy porażkę z tą strefą.
Dobra, nie. Ja już zostawiam e, stanowisko. Nie użyję go jednak. Mi się wydaje.
Dobra, launchpadzik. Ej, tutaj też nie ma strefy. Dobra, chodź tu.
E, bierzesz potę?
Tu już powinna być. Wypiję tylko, cho- o, zabudujmy się gdzieś.
Uwaga, to w ogóle ja mam full, wszystkiego tu full matsa.
E, ja mam prawie full.
Marudy!
Znowu!
Znowu.
O ja.
Dużo bota.
Ognisko!
Lecz, lecz się tam przy ognisku, ja cię będę mógł dokładać. Ja mam sporo naprawdę matsa.
Też... Też mam tego, tylko nie mam full... E...
To R P G słyszę.
Ała, podpaliłem się! Co jest? Tu są?
Dobra, no jest to strefa, to... Gdzie? Raz. Jak ty się już wyleczysz, to lecimy do ataku po prostu. Może się uda wygrać.
I dobra, ale wiesz co? Y, mamy dwa na dwa na dwa, ja bym jeszcze chwilę przeczekał, żeby się nie sfokusowali dwa na, na nas, na dwóch i bym posnajpił w tych, co do nich walą, bo ja mam snajperkę, to powinno być dość łatwo. O, właśnie, bo on się nie rusza, jak strzela, czekaj.
Eee, nie. Musiał gdzieś jak, jak, jakimś cudem.
Leży! Podjeżdżaj!
Byle żeby się nie zbudował. W ogóle naszych e, dobrych kolegów zabili, czyli maruderów.
Gdzie oni są?
Leży?
Kozak. No i zostali ostatni.
Skar! Co to?
Ej, mieli dwa... Fioletową mieli, uuu. Ej, mam full ammo do R P G, tu jeszcze masz, jak nie masz.
Ej, kolejne coś. O, skar.
A lol. Ej, tam są!
Uwaga!
Mają grapplera.
Ja tu mam R P G, dlatego...
Ja tam walę tylko R P G, mam...
Trzeba go porobić na matce.
Mam full tego, full ammo do R P G cały czas. Dobra.
Ale uwaga, są nade mną.
Eee, trochę za późno.
Czym?
Kurde, trochę za późno żeś powiedział. I dostałem dwie, dwie strzały. No, uda się? Czy uda się wygrać?
Nie wydaje mi się.
Jednego powala. Uwaga. I tak jest challenge wygrany, challenge z- bez mapy wygrany.
Wydaje mi się!
No to co, czat? To byłoby na tyle w tym odcinku.
Mój...
Do zobaczenia w kolejnych.
Mój
I co? Na razie.